Gabriela Morawska Stanecka, wicemarszałkini Senatu, jest naszym gościem. Dzień dobry pani.
Dzień dobry panu, dzień dobry państwu.
To nie jest słowo, które pada w relacjach polityk-polityk zbyt często, rzadko oficjalnie się pojawia, ale ja się doczytałem takiego sformułowania, że podobno pani się z panem Czarzastym pokłóciła. To prawda?
Znaczy nie, ja nie kłócę się przeważnie. Ja mogę się spierać o politykę, ja mogę się spierać o różne rzeczy. Kłócić to się można w relacjach prywatnych, ale nie, to nie jest takie ujęcie słowa. Jeżeli ktoś do kogoś dzwoni i ten drugi słucha, a ten jeden mówi, to nie jest kłótnia.
Pani marszałkini, 46 osób za, jedna wstrzymała się od głosowania na etapie prac sejmowych. Dlaczego pani miałaby mieć inne zdanie, albo w ogóle senatorowie Lewicy inne zdanie?
Ale ja nie mam innego zdania odnośnie głosowania. Panie redaktorze, trzeba oddzielić dwie różne rzeczy. Ja uważam, że głosowanie za funduszem odbudowy to jest głosowanie w skali europejskiej. Generalnie panuje taki straszny zamęt informacyjny i zresztą on panuje już chyba od pół roku, że społeczeństwo w ogóle nie wie, kto za czym i dlaczego głosował albo nie głosował, albo się wstrzymał. A prawda jest taka, że to jest jedno z kluczowych głosowań europejskich, dlatego że to Europa, no Unia Europejska po raz pierwszy postanowiła tak ogromne środki przeznaczyć na nawet nie odbudowanie, na przyspieszenie tempu wzrostu, na zmianę gospodarki europejskiej, na przestawienie.
Pani marszałkini, ja mam wrażenie, że Polacy właśnie to dokładnie wiedzą, bo to do nich dotarło. Głosujecie wy parlamentarzyści za pieniędzmi ogromnymi dla nas. Skąd was wahania? I to jest ta fala, którą władza wykorzystała.
Ale ja jeszcze raz mówię, ja nie mam żadnych wątpliwości, że trzeba, w jakimś sensie trzeba zagłosować. Dlaczego trzeba zagłosować na tak? Absolutnie żadnych. I ja nie będę miała również w tej kwestii wątpliwości w Senacie. Ja, jeżeli wyraziłam jakieś zdanie krytyczne, to nie dotyczyło ono sposobu głosowania.
A czego?
Rozmów z PiS-em.
A dało się zagłosować za, nie rozmawiając z PiS-em?
Panie redaktorze, Fundusz Odbudowy, głosowanie za ratyfikacją Funduszu Odbudowy to jest, tak jak powiedziałam, głosowanie europejskie. Ale Krajowy Plan Odbudowy to jest dokument rządowy. To jest dokument, który powstał w gabinetach Ministrów i firmuje go prezes Rady Ministrów i rząd wysyła ten dokument do Komisji Europejskiej. I ja uważam, i dlatego powiedziałam, że to jest błąd. Błędem jest branie na siebie odpowiedzialności za zapisy KPO, na którego realizację nie ma się wpływu, bo się nie rządzi. W związku z czym tak, uważam, że należało głosować za funduszem i ja również, ręka mi nie zadrży na głosowaniem za funduszem. Niemniej jednak ja mam inne zdanie, jeżeli chodzi o rozmawianie z PiS-em i dokładnie uważam, że albo rozmawiamy wszyscy, albo nie rozmawia nikt, dlatego że jeżeli będą jakiekolwiek potknięcia w realizacji tego funduszu, tego KPO, tego planu odbudowy, no to niestety rząd będzie wtedy mówił, no przecież wyście też w tym brali udział. I tego się obawiam na przyszłość.
Notowania Lewicy ani drgnęły, nawet po tej fali krytyki, która na was spadła. To może nie był taki zły pomysł.
Ja, panie redaktorze, znaczy ja jeszcze raz mówię, głosowanie za było bardzo dobrym rozwiązaniem i bardzo dobrym pomysłem. Ale każdy może oceniać inaczej kwestię rozmów z PiS-em i dlatego ja nie wiem, czy te notowania, no one są oczywiście nie drgnęły, ale myślę, że kwestia sondaży będzie później. Niemniej jednak coś jest więcej niż notowania. Jest coś takiego jak jednak spójność opozycji. Ja pracuję od 1,5 roku w Senacie, gdzie każda rzecz, każda decyzja wykuwa się wspólnie. Być może mój punkt widzenia wynika z tego, że ja mam po prostu inne doświadczenia. Ja mam doświadczenia, że jeżeli działamy razem, wspólnie w drużynie, to my jeszcze nie przegraliśmy żadnego ważnego głosowania. I tak należy robić. I myślę, że być może, tak jak mówię, punkt widzenia, punkt siedzenia wskazuje na punkt widzenia. Mnie się świetnie współpracuje z innymi partiami opozycyjnymi, czyli tutaj koalicyjnymi w Senacie. I uważam, że taka współpraca w każdym miejscu jest możliwa, tylko wszystkie strony oczywiście muszą tego chcieć.
Macie ciche dni w Lewicy znakiem tego?
Nie rozumiem, w polityce nie ma czegoś takiego jak ciche dni.
No, są, jak widzę, jak słyszę, dwa środowiska. To skupione wokół tej sejmowej większości i to, które pani w tej chwili reprezentuje, wewnątrz Lewicy. Dlatego pytam, czy tam panują jakieś ciche dni po tym głosowaniu.
Nie, my nie mamy żadnego problemu z komunikacją w Lewicy i myślę, że wszystkie kwestie wewnętrzne, jeżeli komuś się nie podoba, to po pierwsze ma prawo o tym mówić, bo już nie żyjemy w dyktaturze, my żyjemy w partiach demokratycznych i funkcjonujemy, więc mamy prawo mówić, czy sposób dochodzenia do decyzji nam się podoba, czy nie, ale po prostu to jest merytoryczna dyskusja i taka dyskusja, myślę, że w każdej partii politycznej jest potrzebna.
Mówi pani, że nie należało siadać do rozmowy z PiS-em, ale to w takim razie ten krajowy plan odbudowy trafiłby do Brukseli no, w obojętnej dla was wersji. Żadnego wpływu nie mielibyście wtedy na to.
Proszę pamiętać, że rozmawiali o tym samorządowcy cały czas z rządem właśnie i tutaj było to pole do dyskusji, ale ja jeszcze raz mówię, trzeba było, żeby wszystkie partie, i tutaj mam pretensje do wszystkich partii opozycyjnych w tym momencie, głównie niestety uważam, że Platforma Obywatelska, jeżeli ma ambicje do tego, żeby być największą partią opozycyjną i w jakimś sensie spajać tą stronę opozycyjną, to za takim wyzwaniem idą też konkretne obowiązki. I tym obowiązkiem pana przewodniczącego i zarządu Platformy było codziennie szukać porozumienia z innymi partiami opozycyjnymi. To był ich obowiązek. My pracujemy tutaj za pieniądze podatników i podatnik nie płaci nam na to, że się między sobą kłócimy, spieramy czy rywalizujemy o pierwszeństwo. Podatnik nam płaci za wykonywanie konkretnej pracy i my tą pracę mamy obowiązek wykonać. Jeżeli się jest największą partią opozycyjną i kilka miesięcy wcześniej bez porozumienia z innymi partiami opozycyjnymi mówi się o koalicji 276 i umieszcza się loga innych partii, i to oburzenie, które potem nastąpiło, powinno już czegoś nauczyć największą partię opozycyjną. A za chwilę może to się w ogóle przewrócić właśnie dlatego, że panowie, no bo niestety dotyczy to głównie <laughs> mężczyzn, tam głównie szefami są mężczyźni, nie potrafią z sobą rozmawiać. Ja zawsze mówię, że w tych rządach, w tych partiach, gdzie rządzą kobiety, jakoś jest inaczej.
Jedni proponują koalicję z nikim, tego nie uzgadniając, potem inni siadają do rozmów z największym politycznym wrogiem, też bez konsultacji. O jakiej wspólnocie wy tam w tej opozycji mówicie?
Dlatego ja wzywam do tego cały czas, aby siadać razem i rozmawiać, bo najważniejsza jest Polska. Ja przyszłam do polityki w konkretnym celu, w celu odsunięcia PiS-u od władzy i naprawy wymiaru sprawiedliwości, praworządności, walki o praworządność, o demokrację, o zachowanie tego kraju w rodzinie krajów demokratycznych. I nie odpuszczę. I choćbym miała się spierać o to z własnymi kolegami, czy z kolegami z innych partii opozycyjnych, to będę to robić, bo za to mi płacą moi wyborcy. Oni mi płacą, to jest z ich podatków.
Pani marszałkini, jak to będzie wyglądało w Senacie? Po co wy się właściwie zbieracie? Nad jakimi poprawkami chcecie pracować do tego dokumentu, który właściwie no, nie oczekuje w swojej istocie żadnych poprawek?
Tak, panie redaktorze, pan powiedział teraz, jak od półtora roku słyszymy od PiS-u, bo w poprzedniej kadencji parlamentu było tak, że Sejm przyjmował coś o 1:00 w nocy, a o 5:00 czy o 8:00 rano już przyjmował to Senat. No przecież po co się zbierać?
Nie, pani marszałkini, ja mówię o tym, że strukturalnie, instytucjonalnie ten dokument no nie zakłada wnoszenia do niego poprawek.
Nie wiadomo. Pierwsza kwestia jest taka, że opinie konstytucjonalistów są tu podzielone. Jest oczywiście jedna grupa konstytucjonalistów, którzy mówią, że żadnych poprawek. Jest druga grupa, która twierdzi, że jeżeli jest to zgodne z przedłożeniem tak zwanym, czyli zgodne z konstytucją przede wszystkim, z przedmiotem ustawy, to można coś zrobić, a na pewno można wprowadzić preambułę, na którą chyba
A kto to będzie o tym decydował, co można, a czego nie można?
no, od tego mamy specjalistów, konstytucjonalistów i myślę, że prawnicy jednak
A na końcu Trybunał Konstytucyjny, pani marszałkini.
Trybunał Konstytucyjny może sobie zostawmy w tej rozmowie, ale będziemy to robić po pierwsze dlatego, żeby o tym jeszcze dyskutować. Po drugie, żeby społeczeństwo właśnie w tym chaosie informacyjnym wreszcie miało jakieś informacje, co głosujemy i dlaczego, i dlaczego to jest takie ważne. Po trzecie, po to, żeby jeszcze organizacje pozarządowe, które chcą się wypowiedzieć, mogły się wypowiedzieć, bo nie miały takiej możliwości. Wczoraj na Komisji Spraw Zagranicznych i Budżetu i Finansów, w połączonych komisjach byli przedstawiciele organizacji pozarządowych i my w Senacie mamy taką tradycję, myślę, że z wielu lat, ale obecnie przywróconą, że my słuchamy wszystkich głosów. A poza tym my w Senacie mamy na tym posiedzeniu bardzo dużo, ponad 20, chyba 5 punktów porządku obrad, dlatego myślę, że jest to tak ważny dokument i tak ważna kwestia, że nie można go robić po łebkach, pochopnie. Zresztą my takich rzeczy nie robimy w Senacie, po łebkach.
Bez wątpienia, ale pani marszałkini, jaki pani by tam widziała obszar zmian? Na jakiej poprawce by pani zależało?
Znaczy ja nie będę zgłaszać poprawek, bo tak ustaliliśmy. Wiem, że koledzy z innych partii opozycyjnych mają różne pomysły poprawek. Dla mnie, jako dla prawniczki, dla osoby, dla której najważniejsza jest praworządność, oczywiście najważniejsze to są te kwestie związane z praworządnością, ale nie wiem, czy da się,
Ale momencik, klub Lewicy nie będzie zgłaszał żadnych poprawek?
nie będziemy zgłaszać poprawek do tego tekstu, ale być może, bo to jest też taka opcja.
Czyli jest fajny.
Nie, nie powiedziałam tego. Tak ustaliliśmy w klubie, dlatego że nie, dlatego że w Sejmie były zgłaszane poprawki, które Lewica poparła i które w ocenie naszego klubu spełniały te funkcje właśnie, jeżeli będą w Senacie jeszcze jakby raz zaproponowane, to my je poprzemy po prostu.
Jak nie jest fajny, to się go chce poprawić.
Ja na pewno poprę poprawki. Ale jeszcze jest jeden, o tym chciałam powiedzieć, panie redaktorze. My oczywiście też zgodnie z naszym regulaminem, jeżeli nie będzie możliwości zgłoszenia poprawek, to możemy zaproponować ustawę, projekt ustawodawczy, projekt legislacyjny ustawy wdrożeniowej i nad tym też być może trzeba będzie przez ten tydzień czy dwa pracować. I dlatego też ten czas. My musimy się nad tym zastanowić i też w gronie ekspertów, prawników, nie tylko polityków. Ale ja powiedziałam o tym wymiarze sprawiedliwości. No dla mnie kluczową kwestią jest to, żebyśmy jako Polska przystąpili do Prokuratury Europejskiej, dlatego że ściganie przestępstw związanych z nadużyciami przez OLAF nie jest tak skuteczne, dlatego że na końcu zawsze OLAF przekazuje sprawę polskiej prokuraturze. No a jeżeli jest to prokuratura Zbigniewa Ziobry, no to sobie możemy wyobrazić, jak potem te przestępstwa są ścigane. No, w przypadku
Ja się zastanawiam, pani marszałkini, jak musiała w pani zabuzować, kiedy się okazało, że można było to zaproponować na etapie prac parlamentarnych w Sejmie. Już wtedy można było to powalczyć.
Proszę sobie wyobrażać i potem sobie jeszcze pomnożyć tą wyobraźnię i już nic nie będę.
Pani marszałkini, twierdzi pani, że warto popracować nad ustawą wdrożeniową, tylko z większością w Sejmie może być kłopot, bo tym razem Zbigniew Ziobro już nie musi być po stronie opozycji. I wtedy te prace będą całkowicie jałowe, bo większość jest jaka jest.
Większość jest jaka jest, ale na pewno będziemy namawiać posłów, zarówno, znaczy no na pewno nie Ziobry, no, bo on jest, wiadomo, on jest bardzo cyniczny, on głosuje tak, jak uważa i tak, jak pozwala mu Jarosław Kaczyński, ale w cudzysłowie pozwala, ale ja myślę, że to też było zaplanowane, dlatego że to głosowanie
To kogo będziecie namawiać, jak nie tych posłów?
innych posłów, no przecież zarówno w Prawie i Sprawiedliwości, jak i w partii, jak i obecnie są posłowie, którzy wystąpili z tej partii, są obecnie w osobnym kole, są też posłowie od Gowina. Uważam, że z wszystkimi trzeba rozmawiać, żeby jednak tę ustawę wdrożeniową poprzeć, a być może, jeżeli rząd teraz uważa, że wszyscy powinniśmy dla Polaków to zrobić, no to wrzucamy rękawice rządowi, proszę bardzo, pokażcie, jak bardzo chcecie razem z opozycją, bo cały czas rząd przecież namawia opozycję do współpracy, oczywiście werbalnie, pokażcie, my zrobiliśmy coś, zobaczymy, jak będzie to wdrażane. Zresztą taka ustawa jest potrzebna. Nawet taka sytuacja, my 50 ustaw wysłaliśmy z Senatu, żadna z nich nie została uchwalona, ale bardzo często zdarza się w części tych ustaw, że rząd zabiera jakby tą ustawę, treść tej ustawy i zgłasza ją jako swoją. Dla nas to nie ma żadnej różnicy. Jeżeli by się zdarzyło, że rząd zgłosiłby taką ustawę jako swoją, będziemy to później popierać.
Gabriela Morawska Stanecka, wicemarszałkini Senatu, była naszym gościem. Bardzo dziękuję za spotkanie, pani marszałek.
Dziękuję bardzo.